Ostatni odcinek z Fukushimy z marca. Żegnamy już to miejsce i serię z Fukushimy. Odwiedzimy ponownie miasteczko Namie oraz Ukedo, gdzie zobaczymy nowe muzeum poświęcone ofiarom katastrofy w Fukushimie z 2011 roku. Jedziemy teraz do miasteczka Namie, żeby zobaczyć, czy coś się zmieniło od naszego ostatniego pobytu w tym miejscu. Centrum miasteczka Namie już 2 lata temu było nawet zrewitalizowane, bo jest tutaj przy ratuszu taka uliczka Nadziei, gdzie jest kilka sklepików, restauracyjki. Tutaj przyjdziemy później na lunch. Jest nawet duży supermarket Ion. I podejdźmy teraz do tego salonu samochodowego, który kiedyś oglądaliśmy z chłopakami z kanału Urbex History. Chyba Przemek zbudowali tutaj nowy hotel, wiesz? Ja nie przypominam sobie, żeby tam to stało. W tym miejscu.
No wiem.
No, wygląda nowy.
No wszystko te pracownicze robią, nie?
Dla robotników, nie?
Bo tu jest taka teraz grupa ludzi zatrudniona, taka masa. Jak wchodziliśmy do każdej restauracji, nie?
No.
No to sami robotnicy jedli, nie?
Sami robotnicy.
Lunche, nie? Z nami, nie?
I tutaj znajdował się ten salon samochodowy, który w Namie oglądaliśmy z chłopakami z kanału Urbex History. Świetny materiał był wtedy naprawdę. Było dużo takich starych Cadillaców, taki wóz pogrzebowy, auto takie pogrzebowe też, karawan dość specyficzny. No a teraz wygląda to tak. Jest pusty plac, nic nie ma. I dosłownie kilka kroków od tego salonu samochodowego było pacinko. Duży salon pacinko. I jest też puste pole, jest pusta działka. Jest ten hotel, tylko nowy. A tu było pacinko. Widać zarys budynku nawet. Oj, gdyby teraz przyjechali tutaj do Fukushimy, to by się nudzili. Nie mieliby co urbexować. To by ich zostało. Chcieliśmy tutaj przyjść na lunch, bo tutaj dobre jedzonko było, ale niestety Kitchen Grandma jest zamknięte i też sklep z alkoholem, z którego właścicielem robiliśmy wywiad 2 lata temu, też jest dzisiaj zamknięty. Możliwe, że bierze udział w uroczystościach w związku z 11 marca. Chyba będziemy musieli tutaj przyjechać jeszcze jutro. Zobaczcie, to jest takie ogromne, białe mury. Miejsce, w którym niegdyś były pola ryżowe, teraz mamy takie składowiska. Ale to dziwnie wygląda. Wow. Spróbuję zajrzeć do środka. Jest tam coś jeszcze? O, puste pole jest. Jest prawie pusto. Ale nic nie ma. Tym razem widzieliśmy zdecydowanie mniej worków z odpadami. Mimo to wciąż problemem jest na przykład radioaktywna woda składowana w elektrowni atomowej w Fukushima Daiichi, którą Japonia planuje wylać do oceanu w niedalekiej przyszłości.
Z drona widać, jaka to była kiedyś skala. A teraz puste. Są to puste pola, nie ma praktycznie już żadnych tutaj worków z odpadami, zostały gdzieś wywiezione. Pamiętam, byliśmy tutaj 2 lata temu na tym samym polu i naprawdę było bardzo dużo, tysiące takich czarnych worów. Teraz pada pytanie, gdzie oni to wywożą? Jesteśmy na Pastwisku Nadziei u pana Yoshizawa Masami. Pastwisko Nadziei, Kibono Bokujo, to jest data trzęsienia ziemi. Przeszłość, przyszłość. 14 km od elektrowni atomowej Fukushima Daiichi to jest napisane. Zobaczmy w ogóle, czy jest pan Yoshizawa, czy go dzisiaj dorwiemy, żeby się zapytać. W ogóle niesamowite są tutaj te jego takie wystawy, nie? To taki ołtarz w sumie, nie? Cow Gojira. To pamiętam, jak opowiada, ale nie ma tego jego samochodzika. To taki samochodzik ze szkieletem krowy, którym jeździł podobno na demonstrację pod parlament japoński. Zadzwoniłem do pana Yoshizawy, ale akurat był poza farmą i nie mógł nas oprowadzić. Dalej walczy z establishmentem i dzisiaj najwyraźniej był zajęty. Ruszamy dalej do Ukedo. Po drodze znaleźliśmy wystawę zdjęć z lokalnego festiwalu przy zdewastowanej świątyni. Zatrzymaliśmy się zobaczyć pozostałości niegdyś pięknego chramu, który jednoczył okolicznych mieszkańców. To miejsce tutaj w Ukedo robi zawsze wrażenie. To tutaj widać ten poziom destrukcji dokonany przez to tsunami. Jesteśmy pod szkołą Tepco, tuż przy wybrzeżu. Budynek wciąż stoi, aczkolwiek widzę, są jakieś prace w środku, są robotnicy. No mam nadzieję, że tego nie zdemolują. To jest taki symbol już tego miejsca i miejmy nadzieję, że to zostanie. Na zegarze jest godzina, w której uderzyło tsunami w tą szkołę. Na szczęście w tej szkole nikt nie zginął. Uczniowie wraz z nauczycielami zdążyli uciec. Bezpieczne miejsce. Jedziemy teraz do nowego muzeum, które zostało tutaj zbudowane naprawdę niedawno, bo 2 lata temu jeszcze go nie było. Ale po drodze widzimy wszędzie te place budowy, tak? I już wiemy, co tutaj budują. Budują tutaj park pamięci ofiar tsunami. Tu na tym placu będzie wkrótce piękny park z takim pagórkiem, z pomnikiem i dużą ilością zieleni. Więc a mam nadzieję, że jeszcze kiedyś tutaj przyjadę, żeby go zobaczyć, jak wygląda po zakończeniu budowy.
Za nami właśnie stał dom jednorodzinny, który został mocno uszkodzony w wyniku uderzenia tsunami. Tam była taka kartka z kalendarza, która się zatrzymała na 11 marca. No, widok był bardzo przejmujący w tamtym miejscu. Tego budynku już teraz nie ma. Został jeszcze tylko ten jeden straszak obok i jeden budynek za nim. Teraz tam podejdziemy. Tutaj był ten dom, który eksplorowaliśmy 2 lata temu z chłopakami z kanału Urbex History. No i teraz została tylko tam taka chałupka z tyłu, a główny budynek został całkowicie zdemolowany. Nic po nim nie zostało, tylko krzaki. Lecimy bliżej. No i tyle zostało po domku. Puste, zakrzeczone pole. Tutaj 2 lata temu było o wiele więcej tego złomu. Część już posprzątali. Zostało jeszcze nieco kamieni, kawałków, pogiętych kawałków metalu. No i na przykład taki oto rozwalony samochód. Zobaczcie, jak ten metal jest pogięty po prostu. To wszystko zostało zmiecione tą wielką falą tsunami. Chyba jakiś magazyn. On dalej stoi. No ledwo co, te filary wszystkie już są zardzewiałe. Nie wygląda to zbyt stabilnie, ale budynek przetrwał uderzenie tsunami jako jeden z niewielu w tym miejscu. I tutaj obok znajduje się taka niewielka kapliczka. Zastanawiałem się, czy można wejść na górę po tych schodach, ale no, konstrukcja nie wygląda zbyt solidnie. Znaczy schody jeszcze jako tako wyglądają nawet nieźle. Drewno jest dość solidne, mocne, ale tutaj ten sufit jest podziurawiony, więc lepiej nie wchodzić tam na górę. Poza tym jest strasznie ciemno, nic nie widać. Ten budynek musiał być naprawdę solidny, skoro przetrwał uderzenie fali tsunami. Piętro wydaje się być no prawie jakby nieruszone, nie? Tylko parter rozwalony całkowicie, aż ściany poleciały. Jesteśmy już bardzo blisko elektrowni Fukushima Daiichi. Tu jest droga, która do niej prowadzi. Jest ta blokada. Podejdźmy zobaczyć, czy uda nam się dostać nad wybrzeże, bo chcemy dostać się na plażę. Tam było takie miejsce, z którego można zobaczyć tę elektrownię.
Musimy zobaczyć, czy ktoś jest przy elektrowni praktycznie nie ma promieniowania. Ale jaja.
Tak, miernik
0, 0, 0. To jest najmniej niż w tych miasteczkach.
0,084. Jest mniejsze promieniowanie tutaj niż w tych miastach, które odwiedziliśmy. No i tu jest bramka prowadząca do elektrowni. Tam dalej nie idziemy. Aczkolwiek jestem zaskoczony, że nie ma żadnej ochrony, nic. Nikogo tutaj nie ma. Future from Fukushima. No miejmy nadzieję, że będzie to lepsza future, lepsza przyszłość. Dobra, no próbujemy tutaj dostać się nad morze. Otwarte jest.
Patrz, tych strażników już nie ma.
Tutaj po prawej mijamy ten trójkątny budynek, który tutaj stał też jeszcze 2 lata temu. W stanie trochę gorszym, ale wciąż stoi. Jeszcze został jeden wał, próbujemy się przebić na drugą stronę.
10年経って東京から見ると終わったかのように思えるけれども、ここへ来てやっぱりいろんな人と話をしてると、誰でも口にするのが全く終わっていないっていうことですね。
うん。
だから今日10年目だけど、やっぱりまた明日から新しい次のことが始まるし、とにかく人々の気持ちが終わってないっていうのは確かだし、復興もされてないと思いますね。
うん。
はい。
将来に復興されると思いますか、この辺。
されないと思う。
されないです。
うん、で、人々戻ってこれないもん、これじゃ。
うん。
人間が戻ってこれない限りやっぱり復興できないと思う。
Zniszczyło tamte u góry.
Będziemy teraz złożyć kwiaty. To jest elektrownia Fukushima Daiichi, która wybuchła. I tak jak 2 lata temu udało nam się dotrzeć do miejsca, z którego widać reaktory elektrowni Fukushima Daiichi, dodali trochę tych bloków przeciwko falom i ciężej się wspiąć tam dalej na molo, ale jak ktoś jest akrobatą, to może wejść. Ale mi już wystarczy, bo i tak widać tą elektrownię całkiem nieźle. Nagrałem co miałem nagrać, zrobione zdjęcia. Wracamy teraz do muzeum. Będzie zapalanie świec w intencji ofiar oraz później fajerwerki. I teraz widzowie będą się zastanawiać, ale o czym oni tak rozmawiają? Pewnie rozmawiają tak.
Tam była, przy parku była tablica informacyjna, w jakim celu jest zbudowany ten park, aby wszyscy Japończycy oraz ludzie z całego świata mogli przyjechać tu i się pomodlić nad ofiarami tego kataklizmu, który doświadczył ten teren.
No powiem wam, ja się nie spodziewałem, że tutaj powstanie coś tak szybko. 2 lata temu jak tutaj byliśmy, to było po prostu pustkowie. Nikogo tu nie było, oprócz kilku robotników. Nic. Pustynia. I parę rozwalonych domów. No a teraz przepiękne muzeum.
Great East Japan Earthquake and Nuclear Disaster Memorial Museum. Nihon Daishinsai Genshi Ryoku Saigai Denshokan. Bardzo dużo odwiedzających dzisiaj. Nic dziwnego, rocznica. I dzisiaj przy muzeum będzie specjalna ceremonia ku pamięci ofiar. Jesteśmy we wnętrzu muzeum. Pachnie nowością, jest naprawdę ogromne. Pięknie to wygląda. Jest fortepian postawiony. Później ma być koncert chyba ku pamięci ofiar. Idźmy do środka. Po ile są bilety? 6 jenów? Z automatu.
ではすいません、もう一度お願いします。ありがとうございます。
Wielkie to muzeum w środku. Jest po angielsku też wszystko opisane. A za 6 minut będzie minuta ciszy. Więc trochę śpieszymy. Tutaj te worki, w których składowano te odpady, nie? Jesteśmy na dachu muzeum i już 14:46. Minuta ciszy dla ofiar.
本日は東日本大震災が発生した日です。
はい。ひょっとして浪江？
はい。波、そうです。
浪江のお店の商店街の。
そうです、そうです。
ああ、松原さん覚えてますか？
見たことあるなと思って。はい、覚えてます。
2 年前。
2年前、リラクアでお会いした。
うん、ノマドさんと一緒に。
はい。
今日探してたんですよ。
あ、すいません。
お店で。
お店もちょっと今、ごめんなさい。
うん。
双葉に移りまして、ここに。
あ、ここやってますか？
このお店が前が、うちの会社でやってます。
うわあ、すごい。あ、よかったね。
そうなんです。
ちょっと心配してたんです。
ええ、
どこに行ったんだろう。
ええ、もう、こんななってるんじゃない。
あ
<laughs> そこまではいかなかった。
あ、最近元気ですか？
元気です。ええ、ありが
うん。Trwa zapalanie zniczy. Powoli się ściemnia i będzie to pięknie wyglądało.
Żegnamy Fukushimę i jej mieszkańców. Mam nadzieję, że region będzie dalej się zmieniał i powoli powracał do życia. Dziękuję za oglądanie tej serii. O Fukushimie poczytacie także w naszym e-booku o podróżach po Japonii, którego premiera planowana jest na 25 kwietnia.
I koniec.
Dziękuję wszystkim, którzy już go zakupili. 27 kwietnia natomiast wyjeżdżamy z Przemkiem na wielką wyprawę rowerową przez Japonię. Na kanale pojawią się rowerowe vlogi oraz będą też streamy z trasy. Zapraszamy na nowe serie na kanale.